Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, to jest wejście na stronę internetową Teltoniki w w w kropka teltonika kropka com i pobierzemy aktualne oprogramowanie dla naszego routera i zrobimy upgrade. Wybieramy model R U T dziewięćset pięćdziesiąt pięć, klikamy pobierz, firmware downloads. O, tutaj. Oprogramowanie układowe, jakie w tej chwili jest w naszym routerze, wersja zero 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 sześć zero cztery zero pięć, najaktualniejsza zero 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 sześć zero pięć zero jeden. Pobieramy paczkę. Klikamy System, Firmware. Wybieramy sposób aktualizacji, aktualizacja z pliku i wskazujemy plik, który pobraliśmy. Klikamy Upgrade. Weryfikacja zakończona powodzeniem i uruchamiamy proces aktualizacji. Gotowe. Oprogramowanie zostało zaktualizowane. Cały proces trwa około czterech minut.